Targi edukacyjne zorganizowane w gimnazjum w Kolnie były dla młodzieży okazją do poznania oferty szkół ponadgimnazjalnych w mieście i regionie.
Jako dyrektor Gimnazjum Jana Pawła drugiego w Kolnie jestem bardzo zadowolony ze współpracy z Ochotniczymi Hufcami w Pracy w Kolnie, ponieważ od kilku lat wspólnie organizujemy właśnie taką giełdę dla gimnazjalistów, gdzie przyjeżdża do nas ponad dziesięć, w tym roku dwanaście szkół ponadgimnazjalnych z regionu. Są to renomowane szkoły, choćby trzeba było wymienić Liceum w Kolnie, Zespół Szkół Technicznych w Kolnie, czy też Technikum Weterynaryjne w Łomży, Zespół Szkół w Białowieży. Cieszy nas to zainteresowanie szkół ponadgimnazjalnych naszymi gimnazjalistami. Należy też podkreślić, że oprócz gimnazjalistów z Kolna są dzisiaj też gimnazjaliści z Małego Płocka i z Zabiela. Są pełne trybuny, to jest ważne, bo kiedy szkoły ponadgimnazjalne kierują swoje słowa, zachęcając do, do, do tego, żeby do tych szkół przyszli, przyszli ich uczniowie i na trybunach, kiedy jest trzysta osób, to robi to wrażenie.
Przyszłych uczniów zachęcają podczas kolneńskich targów także szkoły działające w Łomży.
Chcemy pokazywać się wszędzie. Chcemy dać szansę gimnazjalistom, żeby wybrali ciekawe zawody, które właśnie nasza szkoła oferuje im. Chciałabym powiedzieć, że te zawody, w których my kształcimy, czyli technik budownictwa, w tym roku proponujemy też technik urządzeń sanitarnych, technik hotelarstwa, technik żywienia i usług gastronomicznych. Są to zawody, które no, w przyszłości dają duże możliwości zatrudnienia i muszę powiedzieć, że spotykam często absolwentów, no, przykładowo z technikum budowlanego, którzy mówią, że nie są bezrobotni. Więc zapraszamy do nas, gdyż no, takie hasło możemy nawet tutaj swoje tych promocji ogłosić, że nie kształcimy ludzi bezrobotnych. Także na rynku pracy w tych zawodach można znaleźć swoje miejsce. Oprócz tego mamy jeszcze zasadnicze szkoły zawodowe, też w podobnych kierunkach, czyli cukiernika, piekarza, murarza, technologa robót wykończeniowych i suchej zabudowy. Więc są to takie zawody, jeszcze raz powtarzam, no jest to dosyć istotne w tym czasie takiego kryzysu na rynku pracy, że można sobie znaleźć pracę.
Zespół Szkół Weterynaryjnych Ogólnokształcących numer siedem w Łomży. Serdecznie zapraszamy na nowe kierunki kształcenia i oczywiście na te stare kierunki kształcenia. Nowe kierunki kształcenia to technik y, agroturystyki wiejskiej, technik przetwórstwa mleczarskiego i oczywiście liceum ogólnokształcące o profilu y, dziennikarskim. Zespół Szkół Weterynaryjnych Jest szkołą o ogromnej tradycji. Ta tradycja przełożyła się na jakość i styl i technikę edukacyjną. Jesteśmy, uważam, że jedną z najlepszych szkół zawodowych tutaj na rynku pracy i podaży tego zawodu w Łomży, ale chyba i w województwie podlaskim, ponieważ technik weterynarii jest poszukiwany na rynkach pracy. Ofertę co rusz nam składają z różnych regionów Polski. Dostajemy różną korespondencję, maile, telefony o pozyskanie dobrze wykwalifikowanego technika weterynarii. Technik agrobiznesu również poszukiwany kierunek, bo wiemy, że jest bardzo dużo na rynku pracy gospodarstw agroturystycznych. Atutem naszej szkoły są oczywiście programy unijne, takie wspaniałe programy, które już jesteśmy po realizacji. Zielone Miasto, następny agrobiznes zawodem przyszłości i obecnie realizujemy nowy projekt, jest to Bezpieczna żywność od pola do stołu.
Ze swoją ofertą dotarli do Kolna także przedstawiciele Technikum Leśnego w Białowieży.
Zachęcam do odwiedzin naszej szkoły, tak po stronie tej wirtualnej, jak i po stronie rzeczywistej. Można odebrać dokumenty, można się zainteresować. Są ludzie do tego, żeby oprowadzić po szkole i cała reszta może przyjść po prostu sama.
Wybór dalszej ścieżki edukacji to jedna z najważniejszych decyzji młodzieży kończącej gimnazjalny etap edukacji.
Szkoły mogą się zaprezentować z jak najlepszej strony i e, dzięki temu osoby z gimnazjum mogą zdecydować, do jakiej szkoły najlepiej by pasowały i mogą tam iść. Pójdę do zespółu szkół technicznych w Kolnie, ponieważ no, rozważałam szkołę poza miastem, ale niestety miałabym problemy z dojeżdżaniem i raczej do internatu nie mogłabym iść.
Jeszcze nie wybrałam, rozpatruję właśnie Adama Mickiewicza i tutaj dawniej Kubraka. Kubraka, chociaż jestem sam skłonna, ponieważ w orkiestrze też gram.
Organizatorzy targów z Ochotniczego Hufca Pracy w Kolnie zadbali także o oprawę artystyczną imprezy.
Zachęcamy młodzież, żeby odwiedzała nasze jednostki, które są tutaj w Kolnie, stacjonarne nasze. Przyjechał też tutaj z Wasilkowa, właśnie z ośrodka szkolno-wychowawczego, która też promują swoją, swoją edukacyjną ofertę. No i jesteśmy współorganizatorem też tej giełdy.
Kolorowych snów na dobranoc już nikt nie życzy mi, nikt nie śpiewa mi kołysanek dobrych ani złych. Nie pamiętam już, o czym były stare bajki mojej babci, nie pamiętam słów mojej ulubionej kołysanki. I nie wiedzieć, czemu czuję się jakaś dorosła. Sama nie wiem, która w moim życiu to już wiosna. O, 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 jestem jaka jestem. O, o, no więc zawsze to co zechcę, chociaż wstaję bardzo wcześnie, bardzo późno chodzę spać, czasem nawet sobie przyklnę, zgadnijcie jak.